Serdecznie i zapraszam osoby spod znaku wagi na czytanie na sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zaczniemy od energii głównej. Księżyc, tym razem w odwrocie. Co odejdzie do przeszłości? Trójka monet i śmierć. Co przyjdzie nowego? As buław, dziewiątka mieczy i jeszcze karta rada. Diabeł. Dobrze. Teraz z drugiej talii trzy karty na pracę i finanse. Dwójka pentakli, król mieczy i król kielichów. Rodzina, pięć kielichów, nie, sześć kielichów, piątka buław i cesarz. Wszystko w odwrocie. Mm. Miłość i relacje, piątka mieczy, królowa mieczy i paź kielichów. I jeszcze karta z wyroczni Sen Szamana dla osób spod znaku wagi na sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego i będzie to wysprzątany dom. Jasność i uporządkowanie. No to zaczynamy. I tak, energia główna to księżyc. Ten księżyc jest w odwrocie, czyli pokazuje nam to życie w kłamstwie, oszukiwanie samej siebie. Możecie żyć wyobrażeniami i mieć problem z odnalezieniem się w otaczającej Was rzeczywistości. Zaprzeczać prawdzie, ale również wyolbrzymiać jakieś problemy i umartwiać się. U niektórych osób ta karta może pokazywać zły wpływ matki na Was lub też toksyczną relację z matką albo nieprzychylną teściową.
Co odejdzie do przeszłości? Tu mamy trójkę monet i śmierć w odwrocie. Czyli do przeszłości odejdzie dążenie do ideału, osiąganie kolejnych stopni rozwoju poprzez dążenie do celu po trupach, nie liczenie się z uczuciami innych. Lub też kurczowe trzymanie się tego, co znasz, nawet jak nie jest to dla ciebie dobre, nie służy to już tobie, a ty się nadal tego trzymałeś. To odchodzi do przeszłości. Natomiast co przyjdzie nowego? Tu mamy asa buław w odwrocie i dziewiątkę buław. Czyli mm, pokazuje nam się tu jakaś przeszkoda na drodze do realizacji zamierzeń. Spadek energii życiowej. Może pojawić się natłok myśli związany z tą sytuacją, powodujący nieprzespane noce, zamartwianie się. Praca i finanse. Dwójka pentakli, król mieczy i król kielichów. Czyli pokazuje nam się tu być może konieczność dokonania wyboru między dwiema opcjami lub też uzyskiwanie dochodu z dwóch źródeł. Będzie to dobry czas na negocjacje, rozmowy, ogólnie takie działania dyplomatyczne. Możecie liczyć też na czyjeś wsparcie i pamiętajcie, żeby dokonując wyboru kierować się logiką i analizą za i przeciw. Rodzina. Tutaj mamy szóstkę kielichów, piątkę buław i cesarza i to wszystko jest w odwrocie. Czyli, czyli tak, relacje rodzinne mogą mieć na któregoś z jej członków negatywny wpływ. Może tu chodzić o nadmiernie kontrolujących rodziców czy małżonka. Brak wyczucia, przekraczanie granic i brak poszanowania czyjejś prywatności przez osobę wymuszającą posłuszeństwo, która jest niecierpliwa, nie liczy się z nikim, jest takim tyranem w domu. Ale jest jeszcze druga opcja, która wychodzi nam z tych kart, czyli tak. Poświęcacie się dla bliskich kosztem siebie, kosztem własnego szczęścia. Przez to jesteście zmęczone codziennymi obowiązkami, bo wasz partner jest niedojrzały i unika odpowiedzialności za wasze wspólne życie, za wasz wspólny dom na przykład. Miłość i relacje. Tu mamy piątkę mieczy, królową mieczy i pazia kielichów. Te dwie karty w odwrocie, czyli tak, pokazuje nam się tu jakieś nieporozumienie, kłótnia z kobietą, która używa słów, by zranić inne osoby. Mm, lubi się nad sobą użalać i odgrywać rolę ofiary, ale jest taką jakby zwykłą plotkarą i rada, żeby nie angażować się zbytnio w tą sytuację, czasem lepiej jest odpuścić. Natomiast karta rada to diabeł.
I on radzi Wam, żeby uznać swoje słabości i wady jako część Twojej osobowości i nauczyć się z nimi żyć, zamiast im zaprzeczać. I jeszcze mamy kartę z wyroczni Sen Szamana i jest to karta Wysprzątany dom. Jasność i uporządkowanie, dokładna inwentaryzacja, pomyślny symbol. Jeśli świat Twoich emocji wydaje Ci się chaotyczny, nieuporządkowany i nie możesz sobie z tym poradzić, czas sprawdzić, jaki wpływ ma na Ciebie Twoje otoczenie. Twój świat wewnętrzny ma ogromny wpływ na to, co pojawia się w świecie wokół Ciebie. Jednak tak samo dzieje się w odwrotną stronę. Mogą na Ciebie wpływać ludzie obecni w Twoim codziennym życiu oraz energia przedmiotów, którymi się otaczasz. Zasadniczo może to być wszystko, co istnieje w Twoim otoczeniu. Teraz jest odpowiedni czas na inwentaryzację i dokładne oczyszczenie otoczenia. Poproś osoby, z którymi jesteś związany, o jasny przekaz. Tym razem nie zakładaj niczego z góry. Jednoznaczna i jasna komunikacja jest kluczowa. Może się zdarzyć, że zdecydujesz się nie utrzymywać dalszych kontaktów z niektórymi osobami obecnymi do tej pory w Twoim życiu, gdy wyciągniesz tę kartę. To dobra rzecz. W przeciwnym razie mógłbyś utknąć w tych relacjach na zbyt długi czas z poczucia obowiązku czy grzeczności, gdy tymczasem w rzeczywistości nic Was już nie łączy. Bądź nieskazitelny, używając słów mów to, co myślisz i wykaż chęć, by wprowadzić wszelkie zmiany, jakie są konieczne, by uporządkować to, co od Ciebie zależy. Jeśli wiesz, że robisz to, co słuszne, opinie innych nie mają znaczenia. Zatem, kiedy już upewnisz się, że Twój przysłowiowy dom jest dokładnie posprzątany, doświadczysz uwolnienia energii, która pozwoli Ci rozpocząć coś nowego, cieszyć się życiem i być pewnym, że znajdujesz się na właściwej ścieżce. Uff, to by było na tyle, kochani. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie mojego filmiku i zapraszam oczywiście na kolejne, jeżeli Wam się podobało. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć!